Żałosna kobieta, przeterminowana żółć, piana hejtu, tak ostrych słów w polskim showbiznesie dawno nie słyszeliśmy. Joanna Kurska brutalnie odpowiada Paulinie Smaszcz, a konflikt wchodzi na zupełnie nowy, atomowy poziom. Witajcie w kolejnym odcinku, gdzie przyglądamy się najgorętszym dramom w polskim świecie gwiazd. Dziś na tapecie mamy konflikt, który z każdym tygodniem przybiera na sile i zdaje się nie mieć końca. Jeśli myśleliście, że saga związana z Kurzopkami, czyli Katarzyną Cichopek i Maciejem Kurzajewskim, nieco przycichła po ich głośnym ślubie, to byliście w błędzie. Na scenę wkroczyła bowiem Joanna Kurska, która postanowiła raz na zawsze rozprawić się z byłą żoną prezentera, Pauliną Smaszcz. To, co wydarzyło się w ostatnich dniach, to prawdziwa medialna bitwa, w której nie bierze się jeńców. Padły słowa o nienawiści do świata, o byciu byle kim i o pasożytowaniu na cudzych nazwiskach. Przyjrzyjmy się dokładnie tej wymianie ciosów, bo emocje sięgają zenitu. Zacznijmy od nakreślenia tła tego sporu, bo jest ono niezwykle istotne. Paulina Smaszcz, która sama siebie określa mianem kobiety petardy, od lat budzi skrajne emocje. Jest postacią niezwykle polaryzującą. Z jednej strony kreuje się na mentorkę kobiet, z drugiej regularnie wbija szpilę swojemu byłemu mężowi i jego nowej partnerce. Na jej czarnej liście osób, z którymi ma na pieńku, znalazła się również Joanna Kurska. Dlaczego? Kurska nie tylko bawiła się na hucznym weselu Kurzajewskiego i Cichopek, co samo w sobie mogło być solą w oku Smaszcz, ale również aktywnie stanęła w obronie nowej pary. Punktem zapalnym, który doprowadził do obecnej eskalacji, była jedna z rozpraw sądowych w procesie o naruszenie dóbr osobistych. Katarzyna Cichopek wytoczyła go Paulinie Smaszcz, a Joanna Kurska została powołana na świadka. To właśnie wtedy, wychodząc z sali sądowej, żona byłego prezesa TVP nie wytrzymała i ostro podsumowała zachowanie kobiety petardy. Wypowiedziała wówczas słowa, które do dziś odbijają się szerokim echem w mediach. W październiku 2025 roku mówiła mediom tak. Paulina Smaszcz jest przykładem rozwiedzionej kobiety, która nie potrafi pogodzić się z faktem, że były mąż znalazł kogoś piękniejszego i bardziej wartościowego, że jest szczęśliwy w nowym związku. Smaszcz powinna już po prostu milczeć. Te słowa były jak dołanie oliwy do ognia. Sugestia, że Cichopek jest piękniejsza i bardziej wartościowa, uderzyła w najczulszy punkt. Jednak na odpowiedź Smaszcz musieliśmy chwilę poczekać. Przez pewien czas panowała cisza, którą wielu interpretowało jako próbę uspokojenia emocji po ślubie byłego męża. Nic bardziej mylnego.
W ubiegłym tygodniu Paulina Smaszcz gościła w podcaście Galaktyka Plotka i tam, w swoim stylu, postanowiła odgryźć się Kurskiej. Zrobiła to w sposób lekceważący, próbując umniejszyć znaczenie opinii swojej oponentki. Zapytana o słowa Joanny Kurskiej, Smaszcz zareagowała śmiechem i niedowierzaniem, sugerując, że opinia żony byłego prezesa TVP jest dla niej kompletnie nieistotna. W podcaście padły następujące słowa. Proszę państwa, błagam, kto to mówi? Nie no, nie rozśmieszaj mnie, naprawdę. Jeżeli jej zdanie miałoby się dla mnie liczyć, to musiałabym chyba zwariować. Dla mnie znaczenie mają słowa wobec mnie, wobec mojej postawy, wobec tego, jak się zachowuję i jaka jestem osób, które cenię, które są wartościowe, inspirujące. Osoby, które swoją postawą mogą pokazać, że są wartościowe. Byle kto, byle jak i byle gdzie naprawdę mnie nie interesuje. Smaszcz użyła tutaj techniki dewaluacji przeciwnika, nazywając Kurską pośrednio byle kim. To zagranie miało pokazać jej wyższość i dystans, tak zwany wystudiowany luz. Jednak ta wypowiedź błyskawicznie obiegła media i dotarła do samej zainteresowanej. I tutaj następuje zwrot akcji, bo Joanna Kurska nie zamierzała chować głowy w piasek. Reakcja była natychmiastowa i, co trzeba przyznać, bezlitosna. W rozmowie z Super Expressem Joanna Kurska nie bawiła się w dyplomację. Nie próbowała łagodzić tonu. Wręcz przeciwnie, wytoczyła najcięższe działa, diagnozując stan psychiczny i emocjonalny swojej nemezis. W swojej wypowiedzi nawiązała do niedawnego ślubu Kurzajewskiego i Cichopek, sugerując, że to właśnie to wydarzenie, określane mianem ślubu roku, doprowadziło Smaszcz do furii. Kurska stwierdziła: jak ta żałosna kobieta nienawidzi świata i ludzi. A wydawało się już, że nas zaskoczy i da sobie spokój. Nic z tych rzeczy. Żadnej miłej niespodzianki przed świętami. Ślub roku po prostu zalał kobietę petardę żółcią, która odebrała jej mowę na 2 miesiące. Teraz tą przeterminowaną żółcią podzieliła się ze światem w podcaście, w którym tradycyjnie spod maski wystudiowanego luzu kipiała piana hejtu i zawiści wobec miłości Maćka i Kasi. Użycie sformułowania przeterminowana żółć jest tutaj niezwykle obrazowe. Kurska sugeruje, że Smaszcz dusiła w sobie negatywne emocje przez 2 miesiące od ślubu byłego męża, aż w końcu musiały one znaleźć ujście. Zarzuca jej, że luz, który prezentuje w wywiadach, jest jedynie maską, pod którą kryje się czysta zawiść wobec szczęścia byłego partnera.
To jednak nie był koniec tyrady Joanny Kurskiej. W dalszej części swojej wypowiedzi żona byłego szefa Telewizji Polskiej uderzyła w zawodową i medialną niezależność Pauliny Smaszcz. Postawiła bardzo odważną tezę, że kobieta petarda nie istnieje w showbiznesie jako samodzielny byt, a jedynie jako dodatek do konfliktów z bardziej znanymi osobami. Kurska brutalnie wypunktowała, że Smaszcz musi podczepiać się pod głośne nazwiska, aby ktokolwiek chciał o niej pisać czy słuchać jej wywiadów. Ta analiza mechanizmu działania celebrytki była wyjątkowo ostra. Za każdym razem, gdy Smaszcz próbuje wrócić do medialnego obiegu, musi sięgać po cudze nazwiska: Cichopek, Kurzajewski, Kurska, Kurski. Bez nich nie istnieje medialnie. Nie buduje niczego własnego, nie wnosi nic nowego. Istnieje wyłącznie dzięki podczepianiu się pod cudze historie. Ile razy widzę tę nieszczęsną kobietę w akcji, z tym większym podziwem myślę o Maćku. Końcówka wypowiedzi, w której Kurska wyraża podziw dla Macieja Kurzajewskiego, to ostateczny cios. Sugeruje ona, że wytrzymanie w małżeństwie z Pauliną Smaszcz musiało być dla prezentera ogromnym wyzwaniem i wręcz heroizmem. Nazywając ją nieszczęsną kobietą, Kurska stawia się w pozycji kogoś, kto patrzy na Smaszcz z politowaniem, a nie ze strachem. Ten konflikt pokazuje, jak głębokie są podziały w polskim środowisku celebryckim. Z jednej strony mamy Paulinę Smaszcz, która nie potrafi odpuścić i ciągle wraca do tematu byłego męża, twierdząc, że walczy o prawdę. Z drugiej strony mamy Joannę Kurską, która staje w obronie przyjaciół i bezlitośnie punktuje każde potknięcie kobiety petardy. Czy ta wymiana zdań to koniec wojny? Znając temperament obu pań, można przypuszczać, że to dopiero kolejna bitwa, a odpowiedź Smaszcz na słowa o przeterminowanej żółci jest tylko kwestią czasu. Będziemy bacznie obserwować rozwój tej sytuacji, bo w tym serialu zwroty akcji są bardziej dynamiczne niż w najlepszej telenoweli. Jeśli podobał Wam się ten materiał i chcecie być na bieżąco z każdą aferą w polskim showbiznesie, koniecznie zostawcie łapkę w górę pod tym filmem. Nie zapomnijcie też udostępnić wideo znajomym, żeby i oni wiedzieli, co w trawie piszczy. A jeśli jeszcze tego nie robicie, subskrybujcie nasz kanał i kliknijcie dzwoneczek. Dzięki temu nie ominie Was żadna gorąca nowość. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.